Jesteśmy na właśnie otwartym dzisiaj obiekcie energetycznym G P Z Czechnica. Stacja sto dziesięć na dwadzieścia kilowoltów, wybudowana na potrzeby systemu studziesiątkowego bezpieczeństwa zasilania naszych klientów, ale też na potrzeby przyłączanej kogeneracji i mocy wytwórczej sto osiemdziesiąt megawatów. Stacja w nowej technologii, zrealizowana w cztery lata. Widzimy za mną tutaj urządzenia gisowe. Zrealizowaliśmy zadanie osiem miesięcy wcześniej, a wartość tego zadania to pięćdziesiąt cztery i pół miliona.
Nowa stacja elektroenergetyczna G P Z Czechnica w Siechnicach to element strategiczny bezpieczeństwa energetycznego dla naszego regionu, dla aglomeracji wrocławskiej, dla naszych mieszkańców. Musimy pamiętać, że wchodzimy w nowy wiek, w nowy wiek energetyczny i tutaj widzimy nową technologię, gdzie rozdzielnia, która kiedyś mieściła się na obszarze ponad jednego hektara, dzisiaj może zmieścić się w jednym pomieszczeniu.
Dla Wrocławia to wielki krok, bo to jest prawdziwa dekarbonizacja, prawdziwy fakt, prawdziwe działanie. Ja bardzo dziękuję wszystkim pracownikom i dyrekcji TAURON Dystrybucja za tą odważną wizję, za tą dobrą realizację i za zakończenie całego procesu osiem miesięcy przed czasem, bo ten czas ma znaczenie, szczególnie w naszej strategii dekarbonizacji Wrocławia.